Za nami kolejna, ósma majówka ze Stanisławem Bareją. Kutnowski Dom Kultury zapewnił kutnianom ogrom dobrej zabawy i moc atrakcji. Tegoroczny temat imprezy brzmiał Wakacje z duchami P R L u. Mieszkańcy mogli przypomnieć sobie uroki dawnych lat i wyruszyć w sentymentalną podróż ulicami Kutna starodawnym autobusem, tak zwanym ogórkiem.
Jedziemy, proszę Państwa, autobusem Jelczem zero czterdzieści trzy. Jest to autobus tak zwany Ogórek. Ten egzemplarz jest jednym z ostatnich wyprodukowanych ogórków. Większość autobusów tego typu zniknęła już z polskich dróg do połowy lat dziewięćdziesiątych.
Po prostu ja byłem fanem zawsze filmów Barei. One tak ilustrują, to jest taki dokument trochę historyczny, który opisuje tamte czasy. I kiedyś jesienią, no nie powiem, powiem prawdę, przy wódce, tak sobie zacząłem zastanawiać się, że tylu różnych ludzi ma ulice, ma pomniki i tak takie pytanie w głowie się zrodziło, czy Bareja ma jakąś ulicę. I się okazało, że tak, ma ulicę jedną w Warszawie i jedno rondo nazywa się imienia Stanisława Barei w Krakowie, o owalnym takim kształcie rondo. I pomyślałem sobie, że to jest pewna wielka niesprawiedliwość. I jednocześnie skojarzyłem ten fakt, że budujemy nową ulicę, ulicę, na której nie ma mieszkańców, nie ma nikt tutaj adresu zamieszkania na ulicy Barei. I w sumie to jest absurd, że jest ulica, na której nikt nie mieszka. I postanowiłem złożyć, to było w grudniu, to pamiętam w dzień urodzin Stanisława Barei złożyłem właśnie pismo, wniosek do Urzędu Miasta z pomysłem, że można by było taką cykliczną imprezę organizować. Pierwotnie myślałem o tym, żeby ta impreza została zorganizowana zimą, zaraz przy nadaniu, te, otwarciu tej ulicy, bo ta ulica już była otwarta, tylko nie miała nazwy, ale później prezydent miasta Zbigniew Wdowiak podpowiedział, że to może być też taki pomysł na obchodzenie pierwszego maja, bo my jako Polacy mamy teraz problem, bo pierwszego maja nam się bardzo źle kojarzy z totalitarnym ustrojem, z drugiej strony też jest paradoks, bo to święto zostało w Stanach Zjednoczonych wymyślone robotnicze. No i nie wiemy, co robić tego pierwszego maja, tak to byśmy siedzieli w domu, a dzięki temu mamy majówkę z Bareją i mogą Państwo wyjść z domu, a tak to byście siedzieli dzisiaj i by nie było wiadomo, co w zasadzie zrobić, bo tak, kto siedzi w domu, to jest okej, kto wyszedł, to zna... kto wychodzi na majówkę na pierwszego maja i celebruje, to jest komunista, czyli godny potępienia, a tak możemy pospominać. Wspomina się dobrze tamte czasy, drodzy Państwo, bo jak popatrzycie, to było nasze dzieciństwo. To jest paradoksalne. Nieraz jak słucham tego, jak opowiadają jeszcze żywi powstańcy warszawscy, to oni mówią o tych czasach jako pięknych czasach. Zawsze czasy, jakkolwiek by było okropne, to kiedy jest się młodym, to ma się przyjaźnie, człowiek jest szczęśliwy i zawsze się sentymentem wraca. A ten sentyment nie oznacza pochwałę komunizmu czy tamtych czasów, tylko po prostu tamte unikalne czasy. A były one unikalne, pełne absurdu, I właśnie Bareja to odzwierciedla. Bardzo trudno pewnie młodzieży będzie teraz zrozumieć te filmy. To trzeba kilka razy zobaczyć, trzeba też już zainteresować się trochę historią, żeby zrozumieć jak gdyby taki zaplecze tego wszystkiego, co pokazywał Stanisław Bareja, żeby zrozumieć, że to jest ilustracja tej głupoty, tego nieszczęścia, tej walki o podstawowe artykuły spożywcze, o to, żeby w ogóle przetrwać i żyć.